Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie y, wołowina duszona w szybkowarze. To jest szybkowar wielofunkcyjny, więc również ma funkcję patelni, a więc mięso również tutaj będziemy podsmażali. No więc zaczynamy. Najpierw rozgrzeję sobie y, patelnię, że tak to nazwę. I start. I patelnia zaczyna mi się nagrzewać. Y, w tym czasie pokroję mięso. Tutaj mam y, ładny kawałek wołowiny, jak widzicie. I pokroję go, powiedzmy, w plastry. Jeżeli plaster jest taki duży, to możemy go przekroić na dwie części. Pamiętajmy, żeby nie pokroić za cienko. No, może. Dobra. Mięsa na razie niczym nie przyprawiam. Czekamy, aż się garnek nagrzeje. Czuć już ciepło, więc możemy wlać tłuszcz. Smażam na oleju. Jak widzicie, temperatura jest już dosyć wysoka, bo olej zaczyna szybko spływać. On się robi taki bardzo rzadki. Sprawdźmy. Słychać, jak yy, skwierczy, ale jeszcze chwileczkę poczekam. Dosłownie minutę i będziemy obsmażali mięso. Bardzo funkcjonalny szybkowar od yy, Instant Pot. Dla zainteresowanych link zostawiam w opisie filmu. A więc obsmażamy. Pamiętajmy, żeby mięsa nie dotykać, nie próbować za wcześnie odwrócić. Ono musi się zrumienić. Podsmażał będę na dwa razy. W tym czasie możemy pokroić sobie cebulę i pieczarki. Cebulę będę kroił w piórka. Cebula pokrojona, zajrzyjmy do mięsa. Mięso jest zrumienione, zobaczcie. Więc wyjmujemy z garnka i kładziemy kolejną porcję. To wszystko, co tutaj zostaje, nada nam bardzo pysznego aromatu i smaku.
Druga porcja się obsmaża, ja pokroję pieczarki. Nie marnujemy czasu. Pieczarki kroję na cztery części. Lubię jakąś, wiecie, mieć strukturkę, coś ugryźć. Pieczarki pokrojone, odwróćmy mięso. Ależ to dobrze obsmaża. Teraz pokroję marchewkę. Mam dwie takie, takie duże marchewki. Marchewkę kroję w pół plasterki. I dwa ząbki czosnku. I w to miejsce wrzucam pieczarki. Chwileczkę podsmażę i dorzucę cebulę. Ale jeszcze chwilkę, niech to się delikatnie mi tutaj pooblepia, niech pieczarki złapią, wiecie, smaku. Dobra, robią się rumiane i teraz cebula. Jak widzicie, wszystko to, co było przylepione na dnie, już puściło. I dzięki temu będziemy mieli o wiele smaczniejszy sos. I teraz tak, wrzucam pół łyżki koncentratu pomidorowego. Podsmażam. Teraz możemy wrzucić przyprawy. Oczywiście pieprz świeżo roztarty w moździerzu, sól. Wrzucam dwa liście laurowe i cztery sztuki ziela angielskiego. Przemieszajmy. Wrzucam czosnek. Podsmażam jakieś pół minutki, nie dłużej. Wrzucam dwie łyżki mąki pszennej.
Podsmażamy i dodaję masło. Porządną taką łychę. Sos będzie smaczniejszy. I teraz mogę wlać bulion. Pomalutku i odlepiamy to, co przylepiło się do dna. Tam się nic nie poprzypalało. Wszystko jest pod kontrolą. Zobaczcie. Teraz wrzucam marchew i mięso. Ponownie ląduje w garnku. Wrzucę gałązkę rozmarynu z mojego drzewka. Teraz tak. Zamykam pokrywę, zamykam wentyl i muszę przestawić funkcję. Wyłączamy patelnię i teraz tak. Gotowanie pod ciśnieniem. Sprawdzamy, jest high, to znaczy wysokie ciśnienie. Potwierdzamy. Zmniejszamy na trzydzieści minut, bo obiad będzie gotowy w trzydzieści minut. I start. I pipnął se trzy razy, a ja idę ugotować ziemniaki. No i minęło pół godziny i mój obiad jest już gotowy, więc otwieramy. Ale żeby to zrobić, trzeba upuścić parę, ciśnienie. Inaczej pokrywy nie otworzymy. I zobaczcie, i teraz to robi się coś takiego, ale ja biorę kawałek ściereczki i... O, uważajcie, bo to jest naprawdę gorące. No i możemy otwierać. I pamiętajmy, otwieramy od siebie, nie do siebie, bo się poparzymy. Oh my god, ale to wygląda. Teraz tak, nakładamy ziemniaki, bo taki sos idealnie smakuje z ziemniakami. Wow, ależ pachnie.
Więc spróbujmy. Zobaczcie na mięso. Aż niewiarygodne. Spójrzcie. Minęło pół godziny. Mięso po prostu się samo rozchodzi. Zobaczcie. Mm. Ale pychota. Żeby doprowadzić do takiego stanu wołowinę w normalnym gotowaniu potrzeba około dwóch godzin. Tu zrobiliśmy w pół godziny. A cały obiad w czterdzieści minut. Ale pychota. Mhm. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i jak już wam wspominałem, link do szybkowaru znajdziecie w opisie filmu.